Siema, siema, ja jestem NetrOx i dzisiaj sobie nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta. Ostatnio byłem w opuszczonej jakby, no twierdzę znalazłem i sobie znalazłem. No i sobie zebrałem to, ale mi się nie nagrał odcinek, więc przepraszam was. Mam kwarc, więc możemy dziś już zacząć budować dom, ale bardzo mało kwarc mam, więc zrobimy małą część. Ale już zobaczycie, jak to mniej więcej będzie wyglądało oczywiście. O. I tu jakoś będzie takie okno. Tak na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Chwila. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To tu trzeba 3 dobudować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I oki. Ojejciu. Dobra. I tutaj. No nie wiem, może to trochę zmniejszę. Te okna. Okej. I chyba tak może być. Dobra, teraz to zamykam. I to, dobra. Tu nie będzie kwarcu, o tu. Okej. I tak to mniej więcej będzie wyglądało. Mam jeszcze jakiś kwarc? Nie. I dziś sobie będę miał konia. Jakby zdobędę. Mam nawet diaks zbrojkę dla konia. Parę siodeł. O co, po co mi to jeszcze wieku? Dobra. O, jeszcze w ogóle zapalniczkę znalazłem. Dobra. Zbrojki na razie nie potrzebuję. Dobra. Idę, albo dobra, najpierw się prześpię. Będzie trzeba poszukać diaksów w ogóle. Okej.
Dobrze. Albo, ej, słuchajcie, zrobię tu takie podwójne drzwi fajne. Oki. O, teraz to fajnie. Dobrze. O, marcheweczki zabiorę sobie trochę. Nie wiem, czy konie w sumie lubią marchewki, zapomniałem. Chyba jedzą. Okej, ale najpierw trzeba znaleźć te konie. A nie wiem, czy w ogóle tutaj występują konie, chyba nie. O, ale tam już raczej tak. Na równinach jakieś, czy co, czy jakoś to się nazywało, występują. Ale tu w ogóle ładnie, taka rzeka fajna. O, zbiorę sobie jagody. Jej, jagody. No, tak fajnie. Dobra. I czy to... Wilk! Wow! W ogóle może jak... Może mam kości. Chociaż nie sądzę. To znaczy, no biłem się w sumie ze szkieletem. W ogóle jest peaceful, zapomniałem. I ja tego nie zmieniłem. Bo jak nagrywałem z siostrą, to ona nie mogła nic zrobić, więc włączyłem peaceful. W Netherze. Normal. Jak już będzie trochę... Jak już będę miał jakąś zbrojkę diaksową i takie diaksy z rzeczy, to wtedy zacznę już no, na hardzie grać. A na razie gram na normalu. Oki. W ogóle może w następnym odcinku zrobię sobie jakąś farmę. O, kanion. O! Może diaksy jakieś tam będą. Wow. Będzie trzeba to sobie obczaić kiedyś. Oki. Jak na razie to tu są same świnie.